Wyszliśmy sobie na spacer z kawką. Jesteśmy w Tczewie nad Wisłą, obok historycznego mostu. Jesteśmy na spacerze. Piękny widok na most w Tczewie. Oczywiście jest teraz remontowany, ale nie zmienia to faktu, że robi wrażenie.
Oprócz atrakcji mostu, jeszcze tutaj wzdłuż Wisły odkryliśmy świetne miejsce do zabawy dla dzieci. Po prostu przecudowny i bardzo duży park. Domki, zjeżdżalnie, po prostu jest gdzie się pobawić. Tu jest bardzo dużo różnych innych urządzeń do zabawy, oczywiście dla dzieci. Są też zjeżdżalnie drewniane, boiska, place zabaw. Oczywiście siłownia na świeżym powietrzu. Pełno dróżek rowerowych, więc i dla rodziców jest co robić, i dla dzieci jest co robić. Kwestia przyjechania, zobaczenia i odwiedzenia.
Idziemy sobie ścieżką wzdłuż Wisły. Z tyłu mamy most, po prawej mamy starówkę w Tczewie. A przed nami jakaś, jakaś restauracyjka, to coś w formie jakiejś mariny, portu, coś takiego generalnie.
Pora spać. <laughs> Zimno się zrobiło. Właśnie twardo siedzimy.
No dokładnie, jeszcze sobie popalam cygarko, teraz też nałożyłem bluzę. Słońce zachodzi, to tak robi się trochę chłodno.
Nie chłodno, ale to zdrowo. <laughs>
No, dokładnie. Tam na moście pociąg towarowy właśnie się przesuwa powoli. Pociągi jeżdżą bardzo często na tym moście. Czyli ruch kolejowy jest dość duży.
No tak, to jest, to jest główna trasa.
Jesteśmy na parkingu w Tczewie z widokiem na, na most Tczewski. E, obok nas stoi kamper e, wspaniałego człowieka, którego żeśmy poznali. Nazywa się Alan Heath. Jest z U K, e, na co dzień mieszka, mieszka w, w kamperze, prowadzi swój, swój kanał na, na YouTube i nie tylko. I, i bardzo miło, że mogliśmy go poznać. Hello, Alan.
Hello, hello.
Wchodzimy do, do auta Alana.
E, e, bo nie przygotowałem, e, aby mieć gości tu, ale to mogę wytłumaczyć troszeczkę, co, co mamy.
Tak.
Więc dobrze, to jest łóżko z tyłu i e, więc to był usunięte.
Mhm.
Które co to było. I teraz to są kapitańskie siedzenie, które jest do, do obracalne.
Odwracalne.
Tak. Tu pracuję, tak jak widać, na dole mam baterię, która jest dwieście pięćdziesiąt, to jest e, e, litiowy, L I F E P O cztery, i mam um, falownicę, która jest cztery kilowatów, która oczywiście jest do...
O, to dużo. Mhm.
To było zrobione um, nowe i na dole tam jest klimatyzacja. I to do ogrzewania faktycznie to musi być na um, podłączone do sieci, ale e, klimatyzacja, e, bo kiedy używamy klimatyzację? Kiedy jest słońce, co to znaczy, że tam mam e, tu e, dwa solar, dwieście trzydzieści watów, back contact, tylny kontakt, który tu jest, e, działa najbardziej skutecznie niż e, standardowy.
No tak. Mhm.
I e, dzięki tego mam e, możliwości używać e, klimatyzację e, w ciągu, e, ciągu dnia.
Tej, tej klimatyzacji.
E, i, i tak, tak.
No jest ci to potrzebne po prostu.
O tak, tak, na przykład, tak, tak.
Niezbędne, niezbędne.
Więc potem e, e, lodówkę, która jest elektryczna, <coughs> to też nowe, więc usuń e, z tym, kiedyś siedzenie był tu,
Mhm.
Mhm.
więc i to fakt, że usunięte i mam te tu dodatkowe szafki, tam ubranie,
Dodatkowe szafki po prostu. No właśnie.
No właśnie.
No,
tak, i ubranie, więc, um, więc to, to bardzo dobre. E, I to też na przykład.
no to też jest fajna sprawa.
No, cargo jest fajne, tak.
Kar cargo takie super.
E, to, bo używa ca całość.
Mhm.
I, i, i okej, zlew, który tam co jadłem wczoraj, który nie, jeszcze nie... A, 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 ale to jest ważna rzecz, aby powiedzieć. Ja, tak, kiedy jestem w podróżu, ja um, tylko mijam rzeczy, um, um, kiedy jest, e, kiedy mam dostęp do wody.
Mhm.
Jeżeli nie, w ogóle, e, więc na przykład mam tu bardzo dużo, ta, ta, nie, nie, to znaczy normalne.
Nie. Plastikowych.
Normalne, tak.
A, normalnych, okej.
Tak, i e, z tym e, mo, można, um, e, kiedy jest mi potrzebne, potem tak muszę.
Mhm.
<laughs> um, e, filmowałem ten most i tak dalej. Tu mam filmy z trzydziestym dziewiątym roku i tak będę montować i tak to będzie mój kanał historyczny. E, e.
To miło. Miło, że interesujesz się historią, szczególnie tą, którą, e, która była i dotyczyła naszego kraju, czyli Polski.
Tak.
To jest bardzo, to jest bardzo miłe generalnie. Ja jako wielbiciel e, historii e, ogólnoświatowej, a w szczególności polskiej, to bardzo to doceniam. Jest to dla mnie bardzo ważne i bardzo dobre.
<laughs>
Uliczkami Tczewa.
Gdzie się wybieramy? Do Muzeum Wisły.
Tak.
Zobaczymy, co tam jest.
Dokładnie.
Dotarliśmy do Muzeum Wisły w Tczewie, które właśnie zamierzamy zwiedzić. Było polecane, więc mam nadzieję, że będzie nam się podobać. Wchodzimy.
tysiąc dziewięćdziesiąt dwa kilometry.
Babcia wirtualnej rzeczywistości.
Ułożyli się z bolszewikami i byli pewni, że Tczew zostanie przejęty. No tak.
No właśnie. Dość z tym, że wspólnie z księdzem Kupczyńskim i Włodkiem Orcholskim trafilibyśmy jak nic do kryminału w Sztumie.
No, no. W Warszawie się słyszy, że jak kto dobrze wyjdzie z więzienia w Magdeburgu, to i naczelnikiem państwa może zostać.
Powitać, powitać, panie burmistrzu. Moje serce również przepełnia radość, kiedy po tylu latach widzę Polskę niepodległą.
Lada dzień Lwów będzie gotów do wypłynięcia w swój pierwszy rejs do Brazylii.
Mhm.
Henryk Mieszkowski. Został ponoć w U R S S R.
Polecamy wszystkim Tczew. Z ręką na sercu polecamy Muzeum Wisły, które warto zobaczyć, będąc w Tczewie. Pozdrawiamy poznanego w Tczewie Sebastiana, czyli redaktora naczelnego Polskiego Karawaningu. Pozdrawiamy Cię, Sebastian. No i oczywiście nie możemy zapomnieć o kimś takim jak Alan Heath, którego również pozdrawiamy, który zafascynował nas swoją opowieścią o, o swoim życiu i o, i o tym, że zna historię Polski i to bardzo dobrze, także to jest niesamowite. Naprawdę pozdrawiamy Cię, Alan, i wszystkiego dobrego.
Jechaliśmy z Tczewa.